Witam Państwa. Zimowe ferie i karnawał zwykle zbiegają się w czasie i właśnie te dwa tematy zdominują nasz dzisiejszy program. Zapraszam do oglądania Kultury pod ręką. Z naszą kamerą odwiedzamy hospicjum Palium na osiedlu Rusa. W jego wnętrzach zawisły właśnie prace dzieci z przedszkola numer sto sześćdziesiąt na osiedlu Tysiąclecia. To prace nietypowe. Przedszkolaki zamieniły się bowiem w fotografików, a wszystko w ramach realizowanego od jesieni projektu Żyrafa u fotografa. Jego efekty można teraz oglądać w hospicjum.
Hospicjum jest po sąsiedzku i postanowiłyśmy po prostu y, uatrakcyjnić troszeczkę pacjentom pobyt tam, żeby mogli sobie pooglądać, nacieszyć oczy, a nie tylko czekać w poczekalni na przyjęcie doktora.
Inspiracją do zdjęć, które znalazły się w hospicjum, były znane dzieła malarskie. Dzieci zapoznawały się z obrazami sławnych artystów, a potem pozowały do fotografii, które miały przypominać takie płótna jak Pomarańczarka Gierymskiego czy Baletnice Degasa. W jedną z tancerek wcieliła się Wiktoria.
Trzymałam kwiaty i y, robiłam tak, jak był w gazecie na projekcie i tak pokazywałam, jak było na tej gazecie.
Ale pozowane zdjęcia nawiązujące do malarstwa to nie wszystko. W ramach projektu dzieci fotografowały także otoczenie swojego przedszkola, były na wycieczce u fotografa i projektowały własne aparaty fotograficzne.
Teraz pytanie, czy, czy, czy to gra ten instrument, czy laptop?
Świat instrumentów elektronicznych i muzyki elektronicznej to świat, w którym doskonale porusza się Marek Manowski. Jak powstaje taka muzyka, mogli usłyszeć i zobaczyć półkoloniści z Domu Kultury na Skarpie z osiedla Piastowskiego. W odwiedziny do dzieci z Rataj pan Marek przyjechał w poniedziałek trzeciego lutego. Po zapoznaniu się z instrumentami, na których Marek Manowski tworzy muzykę, przyszedł czas na wysłuchanie kompozycji pana Marka. Ale nie było to słuchanie bierne. Muzyka Marka Manowskiego stała się impulsem do pracy twórczej. Zadaniem dzieci było uruchomienie wyobraźni i stworzenie dzieł plastycznych inspirowanych wrażeniami dźwiękowymi. Jak się okazało, większość półkolonistów dzięki utworom pana Marka przeniosła się w przestrzeń kosmiczną.
Jakiś statek, że coś tam leci i ki- jakiś ufoludek kiwa do innych światów.
Najpierw wyobrażałem sobie wojnę w kosmosie na statki, U F O i ludzie. Potem skojarzyło mi się to z Transformersami.
Ja sobie wyobraziłem y, jeźdźca na koniu, y, taki, taki bardziej husarz, który y, próbuje sam w pojedynkę pokonać całą stusetną armię.
Ja sobie wyobrażałam tak, jakby to było takie, tak na żywo, coś by się działo, jakieś planety, y, jakieś ufolutki gdzieś biegają, coś się dzieje.
Ogólnie przestworza, kosmos. To, co jest tam nad niebem.
Czy takie skojarzenia z muzyką elektroniczną są trafne?
Tak się jakoś złożyło, że od samego początku, jak ta, ta muzyka się narodziła, jakoś y, zaczęła się łączyć z tematyką kosmosu, podróży kosmicznych. Nie wiem, z czego to wynika, może z tego, że w tej muzyce jest bardzo dużo tajemniczości, a jednocześnie przestrzeni.
Twórcze słuchanie muzyki to nie wszystko, co czekało półkolonistów w czasie spotkania z Markiem Manowskim.
Ja mam takie pytanie, co to jest? Kaseta. Dobrze, co to jest kaseta, tak?
Półkoloniści poznali też dawne i obecne techniki nagraniowe. Dzięki sprzętowi, który Marek Manowski przywiózł do Domu Kultury na Skarpie, dzieci mogły same nagrać i zrealizować własne utwory. W półkolonijnych przygodach towarzyszymy nie tylko dzieciom z ratajskich domów kultury. Wypoczynek zimowy od dwunastu lat organizuje także Stowarzyszenie Amici. W pierwszy dzień ferii podopieczni świetlicy z osiedla Lecha odwiedzili ściankę wspinaczkową Awana w Kinepolis na Franowie. A to dopiero początek atrakcji, które czekają na nich w pierwszej połowie lutego.
Dzięki Radzie Osiedla i Urzędowi Miasta mamy tych atrakcji więcej. Mamy również gokardy w planie, mamy w planie Lasery, to jest duża atrakcja taka nowoczesna. Mamy też tradycyjnie lodowisko, bowling, a także termy maltańskie będą nas gościły.
Wróćmy jednak do wspinaczki. Młodzież zdaniem instruktorów dobrze radziła sobie na ściance, pokonując nawet trudniejsze drogi.
Mamy takie magiczne karteczki, które są na naszych ścianach i one właśnie mówią nam, jaką trudność ma dana droga. My dzisiaj wchodziliśmy na drogi nawet wycenione na cztery, więc takie już całkiem, całkiem poważne drogi dla osób początkujących. Wiadomo, że jeśli, jeśli nasza młodzież dzisiaj powspinałaby się troszkę więcej, moglibyśmy próbować trudniejszych dróg.
Wejście na sam szczyt nie jest aż takie trudne, pod warunkiem, że wyposażymy się w niezbędne dla alpinisty rzeczy.
Trzeba mieć dobre chęci. To na pewno, bo nieważne w jakiej jesteśmy kondycji fizycznej, nieważne czy jesteśmy wysocy, niscy, szczupli czy, czy tęsi, każdy może się wspinać, ale ważne są chęci. No i wiadomo, musimy pamiętać o tym, żeby odpowiednio się przygotować, to znaczy wziąć ze sobą sprzęt sportowy, to znaczy jakieś wygodne buty, takie naj, najlepiej takie, w których dobrze się czujemy, które nie są dla nas za małe. No i jakieś wygodne ubrania. Mogą to być wygodne dżinsy, może być to także wygodny dres.
Oczywiście nie można także zapominać o właściwym zabezpieczeniu i przeszkoleniu, ale o to zadbają już instruktorzy wspinaczki. Wspinaczka wciąga, a najlepszym dowodem na to jest fakt, że młodzież ze świetlicy Amicji na ściankę na Franowie wraca już kolejny rok z rzędu.
Pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr przed siebie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd.
Ostatni raz tej zimy słuchamy kolęd. W piątek trzydziestego pierwszego stycznia rozbrzmiały one w Domu Kultury Jagiellonka na osiedlu Jagiellońskim, a wszystko za sprawą chóru Belcanto. Seniorki z klubu Złota Jesień pod kierownictwem muzycznym Floriana Piechowiaka jak co roku zaprosiły na kolędowanie przyjaciół i sąsiadów.
Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Chór Belcanto co roku stara się zorganizować coś takiego, żeby jakby przedłużyć ten czas świąteczny, choć kolędy można według tradycji śpiewać do, i w kościele zresztą też się tak śpiewa, do drugiego lutego. Ale no my też po prostu jakby wpisaliśmy się, chór Belcanto i Klub Złota Jesień, wpisaliśmy się w, jakby w tą tradycję i postanowiliśmy robić coś takiego.
Dzień Bożego Narodzenia, radość wszelkiego stworzenia, ptaszki Podlatują, Jezusowi wyśpiewują, wyśpiewują.
Koncert tradycyjnie składał się z dwóch części. Zanim wszyscy, chór i publiczność zaśpiewali stare polskie kolendy, był czas na utwory wykonywane rzadziej.
Staramy się przybliżać mniej znane kolendy i kolendy współczesne, teraz tworzone przez między innymi skaldów, czy pisane przez Seweryna Krajewskiego, czy też piosenki świąteczne, których tak jest dużo w radio, ale w zasadzie nikt ich tak nie zapamiętuje i, i, i one, no może dwie czy trzy są takie bardzo znane. My staramy się tam wyszukać jakieś ciekawsze.
We wspólne śpiewanie kolęd warto się zaangażować, bo nieprędko znów usłyszymy melodie, które są tak bliskie sercu prawie każdego z nas.
Na nic chytrość, na nic zbroja, przebaczona wina moja, dobra nowina.
Styczeń i luty to tradycyjnie czas karnawału. Jesteśmy w Domu Kultury Jędruś, gdzie swoją zabawę urządzili ratajscy skauci. Zabawa odbywała się w ostatni piątek stycznia, a przewodnim tematem miały być maski. Niektórzy podeszli do tego tematu tradycyjnie, inni ze sporą dawką humoru.
To jest maska spawacza oczywiście.
Yy, a dlaczego taka maska?
A dlaczego nie? <laughs> Myślałam, że będzie oryginalna. <laughs>
To jest strój panny młodej, a y, kiedyś już się przebierałam y, w trzeciej klasie i mi się bardzo spodobał.
Ja się przebrałam za Demeter, to jest taka bogini grecka. No i mam ten strój z domu.
Jak na każdym balu, na balu przebrańców u harcerzy musi się też pojawić D J. W takim razie pytamy D J, jaką muzykę będzie puszczał dzisiaj.
Dzisiaj będzie muzyka, muzyka bardzo różnorodna. Oczywiście zaczniemy od Belgijki. Będą też tradycyjne hity takie jak Mniej niż zero, zero czy Jesteś szalona, ale także będą nowości takie jak My Słowianie czy Bałkanisa.
Z taką muzyką zostawiamy harcerzy samych, a wszyscy, którzy nie zasilają szeregów Związku Harcerstwa Polskiego, mogą teraz przekonać się, że skauci potrafią się dobrze bawić nie tylko na obozach, zbiórkach i biwakach.
Nie tylko w Jędrusiu rozbrzmiały karnawałowe rytmy. Ponad osiemdziesięcioro dzieci z ratajskich przedszkoli i placówek kulturalno-oświatowych spotkało się w piątek trzydziestego pierwszego stycznia w Domu Kultury Orle Gniazdo.
W tym roku po raz pierwszy e, zrobiliśmy taki duży e, balik przebierańców dla maluchów z dziećmi, e, z rodzicami. E, To, to ma na celu właśnie, żeby one się integrowały, zobaczyły, rodzice też.
Bal przebierańców do Domu Kultury na osiedle Lecha przyciągnął strażaków, policjantów, księżniczki i inne znane postaci z bajek.
Powiedz mi, za co się przebrałaś?
Za Rainbow Dash.
I co to jest Rainbow?
Rainbow kukaki kuci.
I to jest jakaś postać z bajki?
Tak.
Co to jest za bajka?
Kuciki pony!
Dzieci w świecie bajek mogły zostać trochę dłużej dzięki bajusiom z Dobrego Teatru, które zaprosiły je swoim spektaklem do świata baśni.
Zabrałyśmy dzieci do krainy zimowych elfów. Mam nadzieję, że się dobrze bawiły. Wyglądało na to, że się dobrze bawiły.
Chyba tak. Bardzo aktywnie chciały uczestniczyć.
E, tak, bardzo. Zresztą jak zawsze tutaj, tak co roku.
Co to jest za kraina?
Kraina zimowych elfów. Tam, gdzie jest mroźno, ale pięknie.
Z mroźnej krainy dzieci wróciły do gorącej sali Orlego Gniazda, gdzie bawiły się do rytmów swoich ulubionych piosenek.
Dziś w naszym programie to już wszystko. Kolejne wydanie Kultury pod ręką w walentynki, czyli w piątek czternastego lutego. Zapraszam.